Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku z widzami Minecraft Team-Work sezon dziewiąty. Jesteśmy po piątej pracy. Część handlowo-restauracyjną wykonał dla nas... Idźmy zobaczyć, kto dla nas wykonał część handlowo-restauracyjną. Wykonał dla nas supciosubjeckt. No i teraz sobie polecimy, zobaczymy, co też nam wykonał supciosubjeckt. W skrócie Supcio. Lecimy, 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 lecimy. Część handlowo-restauracyjną zresztą wykonał w tym miejscu, gdzie polecił poprzedni wykonawca. Także nie trzeba daleko szukać. Lecimy sobie, lecimy. Dosyć spory teren mamy już tego, tego naszego lotniska, więc fajnie jest. Supcio, Supcio, gdzie jest Supcio? Tutaj. Jak widzimy, wykonał nam dwa. Tu nam wykonał jakiś budyneczek i tu nam wykonał budyneczek. Zobaczymy zatem, cóż jest tu. To na początek. Butik, niechciany zresztą. Hmm. Znaczy, rozumiem, że, <laughs> że to jest miejsce... Hej, coś się z moją myszą dzieje, kurczę blade. Że to jest miejsce y, dla takich obwoźnych straganiarzy chyba. Tak sobie myślę. No i tutaj jak widzimy, jak sobie pójdziemy drogą naszą, to dojdziemy do tego miejsca. Tak to wygląda. Tutaj są głowy Supcia. Supcio składa się z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, z dziewięciu, z dziewięciu głów. Dziewięciogłowy Supcio, wow. Pewnie tak się nazywa ta część handlowo-restauracyjna. Park wytchnień po zgubieniu bagażu tam jest. No to sobie obejrzyjmy park wytchnień. Kurczę, nie wiedziałam, że, że takie fajne drogi są w tym w jeden dziewięć. Ciekawe ciekawostki się tutaj dowiaduję na tym naszym serwerze. No, także tutaj jest taki park właśnie zrobiony dla tych ludzi, którzy zgubią swój bagaż na lotnisku. To mogą tutaj przyjść i tutaj puk, puk, puk się uderzać w, głową w drzewo na przykład z rozpaczy. I tutaj tum, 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 tum. No i tutaj y, dostaną y, spokój i ciszę, wytchnienie. Okej, dobra, to wchodzimy teraz do części handlowo-restauracyjnej. Tu ładnie dróżką. Cóż tutaj mamy? A tutaj takie właśnie coś. Takie coś. Tutaj takie coś i tutaj wchodzimy do środka. Dzień dobry. Na początek mamy galerię obrazów. Jakby ktoś chciał właśnie, wylądował sobie samolot i ktoś idzie do kogoś, powinien mieć prezent na przykład, to tutaj może sobie wejść i nabyć w galerii obraz. Tutaj lampę można a la hippies. Dzieło roku Mona Creepa. Mona Creepa, Mona Creepa. Co tam, panie? Ciekawego? Witam, witam. Co masz pan w skrzynce? A, obrazy masz w skrzynce. No tak. Dosyć to logiczne w zasadzie. Okej. Także tutaj mamy właśnie galerię, można nabyć obraz. Cóż tutaj mamy? Tutaj mamy kiosk ruch. No tak, też się przyda przy lotnisku. Tutaj mamy mapę lotniska naszego. Tu mamy pana ruchowego. Cześć, panie. W skrzynkach towarów bez liku. O, świat według trolli. Tu można kupić Steve dziesięć. A, to są gazety. Świat według trolli, Steve dziesięć, M C Format i Wyborcza. Gazeta Wyborcza. Ok, i cóż tu jest? Najnowszy egzemplarz N jak Nether za darmo. N jak Nether. Autorstwa supciosubjeckt. Original. Co tam? Nether. Kto wie, co to Nether? To tylko kupa gruzów, fireballi i pigmejów. To jest Nether. Ta. No tak. Dobra, to zostawimy. Eee, przeczytaliśmy, to nie musimy brać. <laughs> Okej. Do widzenia panu. Cóż tutaj mamy? Tu mamy sklep ciuchacz. Znaczy można kupić ciuchy. Dzień dobry. Dzień dobry, panie. Co tam, panie? Nic ciekawego? No, jak widzimy, tutaj możemy nabyć wszelkie yy, ciuchy dla naszej postaci, tudzież dla naszych tam innych ludków, do których przylecieliśmy na przykład. To jest góra-dół.
Jak używać windy? Aha, bo to jest winda. Rozumiem, że ta winda nas zaprowadzi na... Chcąc używać windy w górę, wejdź idealnie na środek bloku i kliknij przycisk. Ok. Poradnik drugi. Jeśli nie wyjdzie ci za pierwszym i drugim razem, nie poddawaj się. Jeśli zablokujesz się między piętrami, będziesz mieć przed oczami czerwoną glinę, zniszcz tłoki i przeleć na drugie piętro. Z windą na dół nie ma problemu. Zniszcz tą skrzynię. No dobra, <laughs> trochę za późno przeczytałam. <laughs> Okej, dobra, czyli co? Jedziemy w górę. Na środku mam stanąć, tak? Idealnie na środku. No dobra. Trzy, cztery, start. I co? O, nie zablokowałam się. Dzień dobry. O, subciowe głowy mają te ci ludkowie. Weź coś ze mnie. Lista personelu. Hmm. Personel. Grzegorz Grze Grzegorz, Adrian Grzegórz, Sebastian Oczym, Kalina Harc. Imiona i nazwiska zupełnie przypadkowe. Osoby z pozwoleniem na wejście do miejsc personelu. Ania P G, supciosubjeckt i Aberford. No okej, dobra. Tu jest ukryte przejście dla personelu. Uuu, faktycznie. Aha, to ja sobie mogę tutaj właśnie wejść. Ha. No okej, czyli personel tutaj ma co robić. Ha, ha, ha. E, okej. A, punkt informacyjny. Diną. <clears throat> Rozumiem, że oni odpowiadają na wszelkie możliwe pytania, które im możemy zadać. Restauracja Włoski Smaczek. Dzień dobry. Zapewne tutaj dostaniemy pizzę. Co mam tutaj? Listę personelu zabrałam. Kuchnia. Uuu, na, na piecu się pali. Okej, okej. To sobie obejrzeliśmy. Kuchnię.
Cóż tutaj mamy? Świeże soki u Aberforth. A, to to jest Aberforth. Mhm. Ups, nie mogę przejść między tym, ale numer. Ja myślałam, że po tym można chodzić, a tu nie można. Dobra, czyli on sprzedaje nam soki. No to dobrze, to dobrze. A, to tam ogień się pali. Centrum kontroli niczego. Ding. Niczego i tu nagle to smyk i wybuchnie. Dobra, nic nie wybuchło, hura, hura. Chyba że gdzieś tam coś uruchomiłam, a nie wiem o tym. Tak, i to jest w zasadzie chyba wszystko już do obejrzenia. Tu zostawimy tę książkę mądrą. Czyli co, przyjechaliśmy tędy, to teraz zjedziemy tędy. Aha. No, się udało. Tak, to to jest, to jest, to to jest wszystko. Możemy sobie to jeszcze oblecieć naokoło, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A, i tutaj jest pewnie ten mechanizm tej windy. No, także jak sobie pobierzecie świat, to będziecie wiedzieli, jak, jak tutaj tą windę z- zrobić, żeby tak fajnie działała. Dla tych oczywiście, którzy chcą mieć coś takiego. Także jak widzicie, tutaj jest hala odlotów, hala przylotów i, i, i część handlowo-restauracyjna. Czyli teraz możemy przejść do kolejnej części naszej, czyli do tego, że ktoś nam teraz zbuduje parking. W planach jest parking. I proszę się nie sugerować tym, że tutaj już jest już parking, bo to jest parking w sumie dla tych ludzi, którzy przyjeżdżają sobie obejrzeć na przykład samoloty, albo przyjeżdżają po kogoś, albo przyjeżdżają po bilety i tak dalej, na chwilę stają i tutaj mają taki parking. A teraz kolejna osoba wybuduje nam parking taki wielopoziomowy, może być podziemny, może być naziemny, nadziemny, jaki chce ta osoba wybudować. Ważne, żeby był taki właśnie, że jak już ktoś sobie na przykład gdzieś leci, no to sobie tutaj przyjedzie, zostawi swój samochód i sobie gdzieś tam poleci w świat, potem przyleci, zabierze samochód i pojedzie do domu. A nie tak, że tylko wpada na chwilę czy do knajpy, czy gdzieś tam i, <clears throat> i wtedy tutaj stawia samochód. Także Parking nadziemno, podziemno, yy, wielopoziomowy. Proponuję, żeby go wybudować. Aha, bo tutaj jest ta, ta jaskinia z cudami. Znaczy z, z, z... O Boże, jak to się nazywa? Z diamentami i tak dalej, ale myślę, że gdzieś tutaj, zresztą to już jest do decyzji tej osoby, która będzie budowała, albo gdzieś tutaj parking, albo gdzieś tam. Zrób, zobaczmy na mapę. Mapa. Także jesteśmy w tej chwili tutaj, więc gdzieś tutaj parking, albo tutaj parking. W sumie przed halą odlotów, może gdzieś tutaj właśnie w tej okolicy. Także jeżeli się zdecyduje ktoś budować, to, to proponuję te dwa miejsca, ale oczywiście mo- może być też gdziekolwiek. Oj, oj, nie chciałam tak powiększać. No na pewno nie powinien być chyba między pasami. Także gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj. Myślę, że tutaj byłby dobry, byłoby dobre miejsce. Ok, czyli tak. Lecimy sobie teraz na nasze miejsce. Czyli tak, przechodzimy teraz do konkretów. Otóż zadanie szóste, czyli właśnie parking, będzie budowała osoba, która jako pierwsza prześle do mnie hasło. Hasło oczywiście składa się z dwóch części, jak zwykle. Pierwsza część jest na blogu, do którego link jest w opisie do filmiku, a druga część jest na y, stronie ania p g kropka p l w zakładce Teamwork. Y, I jeżeli taka osoba znajdzie całe obydwa, całe dwie części hasła, dlaczego mi tu deszcz pada? Y, obie części hasła, to y, klikając przycisk kontakt e-mail albo, albo na stronie właśnie yy, ania p g kropka p l albo yy, na, na tym blogu. Czekajcie, bo będę psikać. Sorry, sorry, musiałam przerwać na chwilę. Yy, więc co ja mówiłam? Aha, yy, osoba, która znajdzie hasło, yy, w, wpisuje yy, poprzez kliknięcie yy, albo na blogu, albo na stronie ania p g kropka p l przycisku kontakt e-mail, wysyła do mnie maila, gdzie w tytule tego maila wpisuje całe hasło, a w treści wpisuję trzy bardzo ważne informacje. Pierwsza to jest nick na YouTube, druga to jest nick w Minecraft, bo to nie zawsze jest ten sam. No i trzecia bardzo ważna rzecz, czy ma Minecraft Premium czy non-premium.
I, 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 i ja do takiej osoby odpiszę maila, czy na pewno ma czas, żeby od soboty do wtorku budować na tym serwerze właśnie parking. Jeszcze tak mi przyszło na myśl, że, że, że dobrze by było z tym parkingiem razem zrobić wypożyczalnię samochodów. O, też by się przydała. I do takiej osoby właśnie piszę maila, czy ma na pewno czas, i jeżeli ta osoba mi potwierdzi, że ma czas, to wtedy ją dopisuję do serwera i wysyłam namiary na serwer. I wtedy sobie wchodzi i od soboty do wtorku buduje nam właśnie parking. Ta sobota to zwykle już jest piątek, także, także już często jest tak, że w piątek można zacząć budować. No i, i co, jeżeli taka osoba mi nie odpisze do, do piątku, do wieczora, no to wtedy przesyłam informację już do następnej osoby, że, że, że ta osoba następna wygrała wyścig. Także sprawdzajcie maile, czy Wam odpowiadam na Wasze zgłoszenie. Także chyba wszystko. Już powoli możecie sobie wyrabiać zdanie na to, na temat, kto jest, czyja praca jest najfajniejsza, no bo już prawie, prawie się zbliżamy ku końcowi sezonu, także już się zastanawiajcie. No i, i cóż, i czekam na Wasze zgłoszenia. Tymczasem trzymajcie się, pa pa!
I Y Y.